Prezydent: nie chciałem wyborów korespondencyjnych. Andrzej Duda: byłem przeciwnikiem wyborów korespondencyjnych. Prezydent wypowiedział się na temat wyborów korespondencyjnych. Stwierdził, że nie chciał, by do nich doszło, bo wiedział, że będą to wybory wyszydzone, które najprawdopodobniej w ogóle nie będą mogły zostać uznane za ważne. Andrzej Duda mówił także o swoich planach na przyszłość. Prezydent w poniedziałek wieczorem wziął udział w spotkaniu autorskim poświęconym książce Marcina Wikło Operacja Duda 2020. Tajemnice kampanii. Duda podczas rozmowy z dziennikarzami podkreślił, że w sferze faktów książka jest w 100% prawdziwa, a inny punkt widzenia jego i autora nie dotyczy faktów, tylko ich interpretacji, tego dlaczego miały miejsce. Byłem przeciwnikiem wyborów. Pytany, który moment ubiegłorocznej kampanii był najtrudniejszy, wskazał czas, kiedy ważyła się sprawa wyborów zarządzonych na 10 maja. To był taki rzeczywiście bardzo trudny moment dlatego, że bardzo trudno było wtedy przewidzieć w ogóle co będzie, powiedział prezydent, nawiązując do czasu, kiedy zostały zarządzone wybory i jednocześnie rozwijała się epidemia COVID-19. Ja koniec końców byłem przeciwnikiem wyborów korespondencyjnych. Ja tych wyborów nie chciałem dlatego, że wszystko wskazywało na to, że po pierwsze będzie bardzo niska frekwencja, gdyby miały się odbyć, że zostaną po prostu zbojkotowane, mówił Duda. A po drugie, że będą to wybory wyszydzone, które najprawdopodobniej w ogóle nie będą mogły zostać uznane za ważne. Ja w takich wyborach nie chciałem wziąć udziału z żadnym wynikiem, nie chciałem wygrać wyborów prezydenckich przy 15 czy 20% frekwencji i w taki sposób zostać prezydentem na drugą kadencję, dodał. Podkreślił, że chciał zostać wybrany przez ogromną część społeczeństwa i zależało mu bardzo na frekwencji. Wspominał, że kiedyś w sobotni poranek przeprowadził rozmowę z Jadwigą Emilewicz i Jarosławem Gowinem, zanim w Zjednoczonej Prawicy zapadły decyzje dotyczące wyborów. Zgodziliśmy się, że w tej formule korespondencyjnej wyborów być nie może 10 maja, ale powiedziałem twardo, że one muszą się odbyć tak, żeby prezydent mógł zostać zaprzysiężony 6 sierpnia. Powiedziałem, że dla mnie to jest sprawa fundamentalna, mówił Duda. Dodał, że to spotkanie miało fundamentalny charakter i wszyscy jego uczestnicy stali na tym samym stanowisku. Duda stwierdził, że niedługo po tym spotkaniu wybory 10 maja zostały anulowane i termin wyborów został finalnie ustalony na 28 czerwca.
Jest jego żywiołem. Prezydent zaznaczył, ubiegłoroczna kampania prezydencka była bardzo trudna, trudniejsza niż ta z 2015 roku. Natomiast dla mnie nie była to najtrudniejsza kampania, w jakiej brałem udział w życiu. Dla mnie najtrudniejsza kampania, w jakiej brałem udział w życiu, to była kampania do Europarlamentu w 2014 rok. Dlatego, że miałem wtedy na swoich barkach odpowiedzialność za całą kampanię i za wynik formacji politycznej. To było dla mnie bardzo trudne przeżycie, bo nigdy nie prowadziłem kampanii, robiłem to pierwszy raz, mówił. Stwierdził, że później, w kolejnych kampaniach było mu łatwiej, bo już ktoś inny zastanawiał się nad prowadzeniem kampanii, a on mógł już skoncentrować się na tym, co jest w jakimś sensie jest jego żywiołem, czyli na spotkaniach z ludźmi. Trudnością kampanii było to, że spotkań było tak mało, przez to, że pełnił urząd prezydenta, względy bezpieczeństwa, ochrony powodowały, że liczba spotkań musiała być ograniczona, nie dało się robić na przykład 8 spotkań dziennie, jak robiliśmy to w 2015 roku, rekord był 9 spotkań jednego dnia, wspominał Duda. Mówił też, że gdy na spotkanie w trakcie kampanii w Bełchatowie przyszło bardzo wielu mieszkańców miasta, ogarnęła go pokora, i że odpowiadając sobie na pytanie, dlaczego przyszli, stwierdził, że oznacza to, iż miał rację. Mieliśmy rację, ludzie potrzebują takiej zmiany, o jakiej mówię. I dlatego ja z takim wsparciem robiłem przez te lata to, do czego się zobowiązaliśmy, powtarzając, że program musi być zrealizowany, powiedział prezydent. Co dalej? Podkreślił, że realizacja programu dla ludzi jest dla niego rzeczą najistotniejszą w prezydenturze. Chcę prostych rzeczy, a nie żadnych skomplikowanych konstrukcji. Chcę prostych rzeczy, żeby ludziom w naszym kraju żyło się lepiej. Ludzie tyle dziesięcioleci na to czekali, dodał. Zapewnił, że chce Polski dla ludzi, a nie tylko dla jakiejś elity finansowej. Uważam, że ludzie naprawdę przeżyli ciężkie chwile i bardzo ciężko pracują, żeby mieć swój mały sukces i naszym obowiązkiem, jeśli na nas głosują, jest, żeby uczynić wszystko, aby im pomóc. Moja misja nie ma żadnego innego sensu, stwierdził Duda. Prezydent odpowiadał też na pytania z sali. Jedno z nich dotyczyło jego planów po zakończeniu prezydentury. Może państwo mi nie uwierzycie, ale nie zastanawiam się nad tym, odpowiedział. Dodał, że nie robi tego, bo mogłoby to zaszkodzić jego służbie prezydenckiej. Robię to, co do mnie należy w tej chwili, dodał i stwierdził, że czas jego prezydentury jest czasem dobrze przepracowanym. Chciałbym zakończyć z podniesioną głową, a potem, co przyniesie los, zobaczymy, stwierdził Duda.